Życie Najświętszej Maryi Panny według objawień błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Pokłon Trzech Króli. Czyta Piotr Wiśniewski. Orszak Trzech Króli wyszedł z miasta bramą wiodącą na południe. Liczna drużyna odprowadziła ich do strumienia płynącego w tym miejscu. Przeszedłszy go, zatrzymali się i szukali gwiazdy. I rzeczywiście ujrzeli ją, to też uniesieni radością szli, dalej śpiewając. Gwiazda zaś nie prowadziła ich prosto do Betlejem, lecz ku zachodowi. Przechodzili koło małego miasteczka, za którym, zwróciwszy się na południe, stanęli i modlili się gorąco. Tam na ich oczach z ziemi wytrysnęło źródło. Uradowani zsiedli ze swoich wielbłądów, wykopali w tym miejscu sadzawkę i otoczyli ją wałem z piasku i kamieni. Przepędzili tam kilka godzin. Nakarmili i napoili bydlęta i sami się posilili, gdyż w Jerozolimie nie zdążyli odpocząć. Później przy tym właśnie źródle kilkakrotnie widziano Pana Jezusa z uczniami. Gwiazda, która w nocy świeciła jak kula ognista, teraz była podobna księżycowi. Szeroki gościniec z Betlejem do Jerozolimy pełen był podróżnych, którzy jechali tam i z powrotem. Droga zaś, którą puścili się trzej królowie, była całkiem pusta. Pan Bóg niezawodnie prowadził ich tędy, żeby spokojnie dotarli do celu swej podróży. Słońce już się ustroiło w zachodni błękit, kiedy królowie wyruszyli w dalszą drogę. Pierwszy jechał na wielbłądzie najmłodszy, śniady Mensor, potem brunet Sair, a za nimi najstarszy, biały Teokeno. Wieczorem stanęli pod Betlejem w tym samym budynku, gdzie Maryja i Józef przyszli się zapisać. Orszak otoczył tłum ciekawskich. Gwiazda straciła swój zwyczajny blask, więc królowie uczuli niepokój. Zaledwie zsiedli z wózków, natychmiast miejscowi urzędnicy według ówczesnego zwyczaju, niosąc gałęzie w ręku i chłodzące napoje, powitali ich z wielką uprzejmością. Jako miejsce zdatne do ustawienia namiotów wskazano im Dolinę Pasterzy. Długo nie mogli się zdecydować, nie pytali wcale o nowonarodzonego króla, poprzestając na wskazówkach proroczych. Zresztą Stosowali się do polecenia Heroda, by nie zwracali na siebie uwagi. Ale kiedy ujrzeli na niebie od strony Betlejem błyszczącą gwiazdę podobną do wschodzącego księżyca, wskoczyli na swoje bydlęta, a jadąc wzdłuż fosy około zrujnowanych murów, skierowali się ku wschodowi i zdążali do żłóbka tą samą drogą, przy której aniołowie pokazali się pastuszkom. Przybywszy do doliny ciągnącej się poza grotą, zsiedli szybko z wielbłądów. Służący rozpakowali rzeczy i z pomocą kilku pastuszków, którzy im pokazali miejsce dogodne, ustawili obszerny namiot. Nie zdążyli dokończyć tej pracy, kiedy ponad wzgórzem żłóbka zobaczyli gwiazdę świecącą coraz silniejszym blaskiem. Wpatrywali się w nią z niewypowiedzianą radością, albowiem w światłości widzieli jaśniejącą postać dziecięcia. Wszyscy z odkrytą głową oddali mu cześć, a następnie królowie zwrócili się ku wzgórzu i tu znaleźli drzwi grot. Mensor zbliżył się i zobaczył grotę napełnioną światłem Bożym i dziewicę siedzącą z dziecięciem na ręku, tak jak im się pokazała w przeszłych widzeniach. Powiadomił zaraz swoich towarzyszy i w tej samej chwili wyszedł z groty Józef z sędziwym pasterzem. Oświadczyli mu z całą prostotą, że przybyli oddać pokłon nowonarodzonemu królowi, którego gwiazdę widzieli, i że pragną mu ofiarować swoje dary. Józef powitał ich z szacunkiem. Królowie niezwłocznie przysposobili się do złożenia pokłonu dziecięciu. Przywdziali długie, wspaniałe białe płaszcze, które połyskiwały jak surowy jedwab. Był to strój używany przez nich podczas uroczystości religijnych. Przy pasach mieli woreczki i złote pudełka. Każdemu królowi towarzyszyło czterech przedstawicieli ich rodu, kilku służących Mensora. Niosło za nim stolik, dywan z frędzlami i wiele sztuk gustownej tkaniny.